Irina wyszła za mąż za Nikołaja, gdy miała już trochę ponad 30 lat. Bardzo chciała mieć dziecko, ale koniecznie wychowywane w pełnej rodzinie. Kobieta nie odznaczała się szczególną urodą, a jej zawód również nie sprzyjał otaczaniu się wielu zalotnikami. Irina pracowała w bibliotece rejonowej, a tam, jak wiadomo, wśród czytelników płci męskiej są tylko studenci i emeryci. I właśnie tam wypatrzyła sobie narzeczonego w lokalnej firmie zarządzającej. Bywała tam dość często ze względu na mieszkanie w bloku z wielkiej płyty, który od dawna nie widział remontu, ze wszystkimi tego konsekwencjami. Konsekwencje rzeczywiście wylewały się przerażająco często. To rura się psuła, to kanalizacja zatykała się na nieznanym piętrze, a cały koszmar znajdował się w jej toalecie. Cóż, to urok mieszkania na parterze. Musiała biegać do biura prawie co tydzień, składać wnioski o usunięcie usterek. I podczas jednej z takich wizyt Irina zobaczyła Nikołaja. Pracował on w spółdzielni mieszkaniowej jako hydraulik i choć nie obsługiwał jej rejonu, uprzejmie zgodził się pomóc damie w potrzebie. Mężczyzna oczywiście nie odznaczał się urodą, ale pił znacznie mniej niż pozostali robotnicy. To Irina odkryła już przy trzecim zgłoszeniu. I wtedy niespodziewanie dla siebie zaproponowała hydraulikowi gorącą herbatę. A Nikołaj przyjął propozycję z radością, oferując nawet pobiec do sklepu po słodycze. A gdy faktycznie przyniósł parę ciasteczek, a nie butelkę portu, jak się spodziewała, Irina zaczęła się nim interesować. Podczas picia herbaty rozmawiali, starając się lepiej poznać, bo oboje poczuli wzajemną sympatię. I Nikołaj opowiedział, że wychowała go niedawno zmarła matka, a ojca prawie nie pamięta, ojciec uciekł, gdy Kole ledwie stuknęło 14 lat i ani syn, ani żona więcej o nim nie słyszeli. Wychowana przez ciotkę z powodu śmierci rodziców, Irina zastanawiała się, że ich losy w czymś są podobne. I nagle zrozumiała, że to znak. Trzeba brać tego mężczyznę. Opcja jest akceptowalna. Po półrocznym romansie Irina zaprowadziła Nikołaja do Urzędu Stanu Cywilnego, gdzie narzeczeni wymienili się przysięgami małżeńskimi i cienkimi złotymi obrączkami. A pół roku później Irina podarowała Nikołajowi córkę, Weronikę, i potoczyło się ich pożycie małżeńskie. Irina nadal pracowała w bibliotece, poświęcając cały wolny czas córce. Nikołaj natomiast szybko zmęczył się rodzinną rutyną i zaczął uciekać na działkę, którą odziedziczył po rodzicach. Tam mieszkał od maja do września. Codziennie jeździł do pracy w trzęsącym się autobusie i sumiennie dostarczał na stół swoich dziewczyn świeże warzywa i owoce. Jesienią wracał do rodziny i z niecierpliwością oczekiwał nowego sezonu.
Tam na działce też wydarzyła się tragedia. Nikołaja przygniotło pniem starej brzozy, którą próbował ściąć. I zmarł w wyniku odniesionych obrażeń w wiejskim szpitalu. Irina opłakiwała go krótko. Męża nie kochała, a w ostatnich latach w ogóle przestała go dostrzegać. Jedyne, czym ją cieszył, była zadbana działka, rokrocznie przynosząca obfite zbiory warzyw i owoców. Dzięki tym darów rodzina potrafiła wyżywić się przez cały rok. A to przy ich skromnych zarobkach było ogromną pomocą. Sama Irina była daleka od prac rolnych i po śmierci męża mocno się nad tym zastanawiała. Co teraz zrobić z tą działką? Wzdychała kobieta w rozmowie z koleżanką. Wszystko tam zarośnie, pójdzie na marne. A gdy otrzymała radę, by sprzedać działkę, nawet energicznie pokręciła głową, sprzedać zawsze można, ale za co potem kupić? Tym bardziej Weronice potrzebne jest miejsce, gdzie może odpoczywać, bo jej pensją córki na wyjazdy nad morze nie uciułasz. A na wsi pięknie, maliny, jabłka. Wszystko rosło, gdy Nikołaj tam gospodarował. A teraz? No słuchajcie, a nie moglibyście kogoś zatrudnić, żeby pracował na działce? Wtrąciła się nagle praktykantka Kalidoczka. Ale Irina nawet rękami zamachała ze zdenerwowania. To przecież wymysł. A z czego płacić pracownikom? Tylko dziewczyna nie dawała za wygraną. Ale wy nie zrozumieliście. Gorączkowała się. Można wpuścić jakiegoś emeryta, niech tam mieszka. Niech dba o dom i ogród, a potem plon zabiera albo się podzielicie. U rodziców sąsiad tak zrobił na działce. Irina się zamyśliła. Jeśli tak kogoś wpuścić, to można nie martwić się o dom i majątek. Przecież bez Nikołaja na wieś się nie najeździsz. Stary samochód dawno sprzedali, autobusem długo. A jeśli trafi się porządny człowiek, będzie uprawiał ogród, to znowu u nich z córką na stole pojawią się owoce i warzywa. Oczywiście rachunek za prąd doleci. Ale i tak to korzystniejsze niż kupowanie produktów na rynku. A już jak podzielić plon? To ona się dogada, jest duża. Tylko gdzie znaleźć takiego zaufanego człowieka? Cały wieczór Irina łamała sobie głowę tymi myślami, a rano podeszła do niej kierowniczka. W niewielkim zespole plotki rozchodzą się szybko. Widocznie i do niej dotarło. Wiem o twoim problemie, Irino, zaczęła szefowa. Dziewczyny roztrąbiły. Mam pewne pomysły w tej sprawie. I zaczęła opowiadać, że ma znajomą, Annę Wasilewną. Ma 62 lata i jest na emeryturze. W zeszłym roku kobieta sprzedała dom na wsi, żeby pomóc córce. A ci najpierw ją do siebie wzięli do dwupokojowego mieszkania, ale potem synowa się wkurzyła, mówi, że przeszkadza. Wyrzucili emerytki do wynajętego pokoju.
Męczy się w mieście, zamieszkała z obcymi ludźmi. Tęskni za wsią, ogrodem i działką. Za czystym wiejskim powietrzem. Szkoda jej. Irina się ucieszyła. Kierowniczka nie doradziłaby kogoś nieodpowiedniego. Poza tym, jeśli coś pójdzie nie tak, zawsze będzie kogo o to zapytać. I poprosiła telefonistkę o kontakt do jej podopiecznej. Anna Wasilewna wydała się Irinie najsłodszą kobietą. Wykształcona, spokojna, zrównoważona. Szybko ustalili, że emerytka będzie mieszkać na działce od maja do września. Będzie opiekować się ogrodem. A jesienią uczciwie podzielą zebrany plon. Na tym uścisnęli sobie ręce. Bardzo zadowoleni ze sobą nawzajem. Jaka ona jest wspaniała! Zachwycała się Irina, opowiadając o nowej działkowiczce. Grządki rozplanowane jak linijka. Ani jednej zbędnej źdźbełka, ani chwasta. Nie wiem, czym ona jena. Ale wszystko tak rośnie, tak rośnie. Kobieta była zadowolona. W tym roku na pewno nie zabraknie im kapusty, marchwi i ziemniaków. Kilka razy w lecie zabrała też Weronikę na wieś, gdzie świetnie spędziły czas. Grillowały, chodziły nad rzekę i nawet pomagały Annie Wasiliewnie podlewać ogród. Ale przyszedł sierpień, czas zbierać plony. I sprawa nagle się skomplikowała. Przyjeżdżając na działkę w swój wolny dzień, Irina zastała emerytki zbierającą marchew i cebulę. Ilość zebranych warzyw cieszyła oko. A Anna Wasilewna szeroko się uśmiechała do przybyłej gospodyni. O Irusiu, wchodź, wchodź, gościnnie otworzyła furtkę. A ja tu wszystko na pół dzielę i do woreczków składam. Wesoło zameldowała działkowiczka i umilkła, widząc zmianę na twarzy gospodyni. Jak to na pół? Zdumiała się Irina. Przecież nie tak ustalaliśmy? To moja działka, więc większa część plonu należy do mnie, maksymalnie, co mogę wam dać, to 1/4, powiedziała Anna Wasilewna, a radosny uśmiech powoli znikał z jej twarzy. Tak, nie ustalaliśmy, jak będziemy dzielić. Ale to przecież moja praca. Dlatego właśnie tak pomyślałam, zaczęła niepewnie. A ziemniaki specjalnie posadziłam 2 razy więcej niż ustalaliśmy. Dlatego myślałam, że wezmę sobie 2/3. Część chciałam sprzedać, a część zostawić uczciwie dla siebie. Irina zaczęła się gotować. Nie pomyślałaś, że przez 3 miesiące tu bezpłatnie mieszkałaś? Wybuchła. A przecież na pewno wiesz, ile kosztuje wynajęcie domku na lato. Poza tym ja płaciłam też za prąd. Twarz emerytki zrzedła. Irina, masz rację, próbowała zaprotestować. Ale gospodyni przerwała jej gestem. Nawet nie będę o tym rozmawiać, warknęła. Teraz wyniosę twoją część przez furtkę i natychmiast opuść moją działkę. Anna Wasilewna się zdenerwowała.
Jakoś niezauważalnie przeszła na ty i zaczęła grozić Irinie, że ta jeszcze tego pożałuje. Ale gospodyni nie dała się przekonać. Już wyniosła worki z warzywami za furtkę i popchnęła emerytki w stronę domu, by zbierała swoje rzeczy. A potem dosłownie siłą wyciągnęła starszą panią za płot. Teraz jeszcze będę musiała kogoś zatrudnić, żeby wykopać ziemniaki, użalała się Irina, opowiadając tę historię w pracy. Ale współpracownicy niespodziewanie stanęli po stronie Anny Wasilewny. Ira, może powinnaś była jakoś inaczej. Przecież ona włożyła tyle pracy, próbowała ją przekonać koleżanka. Ale Irina tylko machnęła ręką. Nawet o tym nie chcę rozmawiać. Mam rację, nie dyskutuj. Na działkę Irina dotarła dopiero pod koniec września. Wkrótce deszcze i chłody, dłużej z wykopkami ziemniaków nie można czekać. Liczyła, że znajdzie na miejscu pracowników. Nawet zabrała ze sobą parę butelek wódki. Pozostało tylko pójść do sklepu, gdzie kręcą się miejscowi pijący. Ale najpierw wpadnę do domu. Jakie było zdziwienie kobiety, gdy zobaczyła na swojej działce Annę Wasilewną. Emerytka wygodnie usadowiła się przy stole w ogrodzie. Głośno chichotała nad żartami starszego pana, nieco od niej starszego. Parkę popijała wino z wysokich kieliszków, zajadając się soczyście kawałkami mięsa na rożnach. Obok dymił jej Irin Grill. A przy furtce stał samochód, załadowany po dach workami z ziemniakami. Co tu się dzieje? Kobieta wpadła przez furtkę, kątem oka zauważając panujący na działce idealny porządek. Co wy tu robicie? Siedzący przy stole zamilkli, zaskoczeni wpatrując się w nią. Dzień dobry. Pierwszy ocknął się siwy nieznajomy. A kto pani właściwie jest? Irina zauważyła, jak Anna Wasilewna coś szepnęła mu do ucha i zgrzytnęła zębami. A ja wam zaraz dobitnie wytłumaczę, kim jestem, warknęła i przy okazji wezwę policję. Starszy mężczyzna nieprzyjemnie się uśmiechnął. A, to ta sławna Irina. Przeciągnął, kiwając do towarzyszki. Nie mogę powiedzieć, że cieszę się na to spotkanie. Irinę zatrzęsło ze złości. Jak śmiecie zachowywać się na moim własnym daczy? Ryknęła. Ale starszy mężczyzna tylko głośno się roześmiał. Na waszym? Zapytał między wybuchami śmiechu. Śpieszę was rozczarować, kochana. To moja działka z odpowiednimi dokumentami na to. U Irini zrzedła mina. A starszy nieznajomy, przestając się śmiać, wyjaśnił, że jest ojcem zmarłego męża Irini. No co, nie zmieniłaś zdania co do wezwania policji? Zażartował, puszczając do niej oko. Z przyjemnością popatrzę, jak was wyprowadzają pod ręce. Irina bezsilnie zacisnęła pięści. Ale to przecież niemożliwe, ojciec męża zaginął gdzieś na północy. I mężczyzna, kiwając głową, ruszył w stronę domu.
A potem wręczył Irinie urzędowy dokument, Kruglowa Igora Siemionowicza, przeczytała zdezorientowana kobieta w rubryce właściciel. A właśnie to moja osoba. Teatralnie ukłonił się starszy pan. A teraz raczej na wyjście. Irina, splunąwszy mu pod nogi, poczłapała do furtki. Całą drogę powrotną intensywnie myślała, dlaczego przez wszystkie lata małżeństwa ani razu nie interesowała się majątkiem Nikołaja. Dlaczego nie wiedziała, że działka należy do jego ojca? W ogóle nie interesowała się tym wiejskim domkiem. No jest i jest. A teraz go już nie ma. No cóż, to jest przykre. Następnego dnia Irina rzuciła się na konsultację do prawnika. A ten potwierdził jej najgorsze obawy. Działka do niej nie należy. Ach, wylała się Irina na nagle odnalezionego teścia. A jeszcze bardziej wkurzała ją obecność na jej terenie tej bezczelnej emerytki. Chociaż to wcale nie jej teren. Jednak ciekawość to potężna siła. Irina podeszła do kierowniczki, aby dowiedzieć się, co ta wie o tej słodkiej parze. Przecież Anna Wasilewna jest jej koleżanką. Szefowa uśmiechnęła się złośliwie, ale jednak wyłożyła wszystko, co wiedziała. Igor Siemionowicz poznał Annę Wasilewną w dość pikantnej sytuacji. Przyłapał jeszcze nie starą kobietę na swojej działce w znanej pozycji, zbierającą ziemniaki, i docenił taki dar losu. Okazało się, że po ucieczce na północ mężczyzna najpierw żył dla własnej przyjemności, a potem zakochał się w młodej kobiecie i ożenił się z nią. Przez 10 lat byli małżeństwem, ale żona zaczęła zdradzać. Znalazła sobie kochanka na tyle sprytnego, że z jego pomocą praktycznie wyrzuciła męża w samych majtkach. Odebrała mu mieszkanie i samochód. Chociaż wszystko to kupowano za pieniądze męża. Dlatego Igor Siemionowicz z rozpaczy wrócił do rodzinnych stron. Tam chociaż miał działeczkę. Przyjechał, a na działce kręci się Anna Wasilewna. Starsza kobieta uznała, że ziemniaki na pewno do niej należą, przecież nasiona kupiła za własne pieniądze. Tak, to ja ją za kradzież wsadzę, ożywiła się Irina. Na zawsze zapamięta, jak na moim daczy ziemniaki kopała. I od razu przygasła pod potępiającym spojrzeniem kierowniczki. Działka i tak nie jest jej. Ogólnie starsi ludzie się poznali, a Anna Wasilewna wszystko opowiedziała. Ach, jak oburzał się twój teść na twoją chciwość, podkpiwała kierowniczka. Oni już miesiąc planują się pobrać. Irina skrzywiła się. No cóż, starzy zboczeńcy. Jeszcze im się nie posypało. Kierowniczka karcąco pokręciła głową i poradziła Irinie, żeby się nie złościła, a pogodziła z Igorem Siemionowiczem. Mówi, że i z córką można będzie pojechać na wieś. A dziadek też pomoże wnuczce, jeśli będzie trzeba. No a czym on nam może pomóc, oburzyła się Irina.
Przecież on nie ma nic poza tą chałupką ruderą. Tylko szybko przypomniano kobiecie o niemałej emeryturze z północy oraz owocach i warzywach, które starsza para nadal zamierza uprawiać. Sad i ogród to ich wspólna pasja. Może właśnie na tym punkcie się dogadali. Irina się zamyśliła. Właściwie to nic nie ma przeciwko Igorowi Siemionowiczowi. Korzyści z niego rzeczywiście mogą być. Gdyby nie Anna Wasilewna, której Irina nie mogła znieść. Sprawa wymagała bardzo starannego przemyślenia. Irina łamała sobie głowę prawie tydzień. A potem razem z córką ruszyła na wieś. Pora, żeby dziadek poznał się z wnuczką, a ona przeprosiła przyszłą teściową. Dziękuję, że wysłuchaliście historii do końca. Proszę Was o wsparcie kanału kliknięciem lubię to. To nie zajmie Wam dużo czasu, a dla mnie jest bardzo ważne. Do następnego spotkania.